Jak wygląda sesja? W dużym uproszczeniu jak chaos. Czyli tak jak widzicie w tym momencie, no nawet nie ma gdzie kubka postawić. Wszystko jest w kompletnym rozgardiaszu. Ja jestem też przy okazji dosyć mocno e, zmęczony tym stanowiskiem, a właściwie tym, że tu są takie nieformalne dwa stanowiska, bo z prawej testowe, a z lewej użytkowo-montażowe. Natomiast kompa wywaliłem już bardzo dawno tam na dół, nawet go nie widać w tym momencie. I stwierdziłem, że na próbę, żeby coś w swoim życiu zmienić, chciałbym to wszystko przesunąć na środek i stworzyć jakby takie jedno duże stanowisko, które będzie lepiej wyglądać i na którym, miejmy nadzieję, będzie mi się przy okazji też lepiej mm, pracowało. A przy okazji, że mamy do sprawdzenia tego oto majstra, G-Mastera, to stwierdziłem, że na jego bazie stworzę właśnie takie stanowisko do maksymalnej produktywności, czyli jeden duży ekran, który właściwie można powiedzieć, że w uproszczeniu składa się z dwóch dwudziestoczterocalowych monitorów, tylko bez ramki na środku i tutaj duży monitor pionowo, tak samo jak tam, do takich zadań o, już związanych bardziej z rozrywką, ale też niekoniecznie, bo z czatem, którego namiętnie używam. Więc, moi drodzy, metamorfozę trzeba zacząć. To jest najpierw ujęcie o tak i potem zrobię takie pstryk i będzie cięcie i zobaczycie później. I tak, moi drodzy, sprawy mają się już po. Oczywiście nie pokazuję wam w tym momencie wszystkiego, tam nie patrzcie, w sensie tam, tam to wszystko <laughs> będzie jeszcze poukładane. Tu na górze mm, tak w tym momencie wygląda stanowisko. Oczywiście to jest bardzo prototypowa, wczesna wersja. Przede wszystkim mi zależało na tym, żeby tylko mm, ten środek jakoś w miarę ogarnąć. Tu jeszcze jakieś przewody się pałętają na widoku, to trzeba będzie poprawić, to trzeba będzie usunąć. Tu jest w ogóle tam, tam nie zaglądamy. Tak to się prezentuje. Dajcie znaka, jak wyszło. A tak w ogóle, to muszę wam powiedzieć, że im robię się starszy, tym bardziej pragmatyczny. I kiedyś miało być oczywiście jak najwydajniej, najlepiej jeszcze rzecz jasna w jak najniższej cenie. Natomiast teraz skupiam się na tym, aby sprzęt po prostu rozwiązywał konkretne problemy i wyręczał mnie. A taki właśnie monitor bardzo mnie wyręcza, gdzie mogę sobie podzielić pracę tak, że tu jest część rozrywkowa, tu jest część, nie wiem, edukacyjna, a tu jest jakaś część organizacyjna, gdzie coraz częściej, coraz więcej korzystam jednak z pionowych jakichś interfejsów czy aplikacji, więc taki układ okien jest dla mnie osobiście naprawdę niesamowicie wygodny, a jak zobaczycie, jak na tym monitorze wyglądają gierki, kiedy się je rozciągnie na całym ekranie, ho ho, To już w ogóle robi się przyjemnie. Tylko z tą wygodą, a właściwie wygodnictwem wiąże się niestety jedna rzecz. Tak, chodzi o sprzęt, który nie musi być najtańszy. Ba, częściej sięgam po ten z wyższej półki, bo po prostu człowiek szybko przyzwyczaja się do wysokiej jakości, a jak raz zobaczysz obraz sto sześćdziesiąt pięć herców i na naprawdę dobrej jakości matrycy, to to jest właściwie bilet w jedną stronę.
Przecież ludzkie oko nie widzi więcej niż trzydzieści klatek.
Ta, próbuj dalej.
Dobra, żartowałem. Nabijam się z twojego kolegi, który opowiadał takie kocopoły przez ostatnie lata, póki sam nie zmienił w końcu swojego starego monitora na nowy z wyższej półki.
Wiem, wiem, ale lepiej nie powtarzać tych bzdur, bo widzowie to mogą potraktować zbyt poważnie. Lećmy z recenzją iiyamy. Aktualnym standardem jest pułap stu czterdziestu czterech herców i nieważne czy dwadzieścia herców w jedną czy w drugą, to właśnie przekroczenie granicy stu dwudziestu herców robi największą różnicę. A w testowanym dziś monitorze mamy aż sto sześćdziesiąt pięć herców odświeżania bez podkręcania matrycy. A jaki to monitor? iiyama G-Master G C B czterdzieści pięć osiemdziesiąt D Q S N. I robi on świetnie trzy rzeczy. Zapewnia hiperproduktywność, wyświetla piękny, obszerny obraz, a do tego robi piorunujące wrażenie, szczególnie kiedy uruchamia się na nim dynamiczne, kolorowe gry. Poza tym matryca to panel V A, więc rewelacyjna czerń jest tu domyślnie, a że teraz większość aplikacji ma dostępny Dark Mode i bardzo lubię z niego korzystać, to idealnie się dla mnie składa.
Jednocześnie monitor ma wysoką maksymalną luminację, aż czterysta pięćdziesiąt kandeli na metr kwadratowy. I to czuć. Świetnie przy okazji zgrał się z drugą iiyamą na matrycy I P S cztery K. Fabryczna kalibracja bardzo fajnie siadła i oba monitory obok siebie wyglądają, jakby miały podobne parametry.
Wady? Jeśli iiyama G C B czterdzieści pięć osiemdziesiąt D Q S N miałaby być monitorem głównie do grania, to nie da się przejść obojętnie obok widocznego smużenia w trybie Picture in Picture. Używając natomiast iiyamy zgodnie z domyślnym przeznaczeniem, rozmycie ruchu jest znacznie mniejsze, ale dalej łatwe do wychwycenia w teście U F O, więc jeśli ktoś jest bardzo mocno wyczulony na ghosting, to może tu być nieco rozczarowany. Fakt smużenia jest też o tyle zaskakujący, że producent wyszczególnia nawet na naklejce z najważniejszymi parametrami monitora, że szybkość matrycy to osiem dziesiątych milisekundy. Cieszę się więc, że moja percepcja działa w bardzo wybiórczy sposób i nigdy w żadnym monitorze, a już na pewno nie w trakcie grania, smużenia nie widzę i nie widziałem. A syntetyka? A syntetyka to, wiecie, średnio się nią przejmuję, ale wspomnieć z uczciwości recenzenckiej muszę. Z innych, czysto technicznych parametrów mamy tu jeszcze wysoki poziom kontrastu deklarowanego, trzy tysiące do jednego statycznie oraz osiemdziesiąt milionów do jednego dynamicznie, a kąty widzenia w obu kierunkach to sto siedemdziesiąt osiem stopni i nawet na nagraniu widać, że monitor czy to z góry, czy to z dołu, czy to z boku świetnie odzwierciedla wyświetlany obraz bez przyciemniania skrajnych miejsc na matrycy. Osobiście jestem fanem setupów dwumonitorowych, z czego jeden, ten główny, jest ultrapanoramiczny, a drugi klasyczny w proporcji szesnaście do dziewięciu, postawiony pionowo. Coraz więcej zadań czy aplikacji nadaje się do obsługi w pionie, poza tym pracując z tekstem czy treściami wertykalnymi pod social media, takie ustawienie monitora daje też bardzo naturalne odczucia.
Monitor o proporcjach trzydzieści dwa do dziewięciu, który obsługuje funkcję Picture in Picture, to dodatkowa oszczędność miejsca oraz konieczność zakupu tylko jednego uchwytu w razie chęci podwieszenia ekranu. Oczywiście brak ramki rozdzielającej dwa pulpity robocze jest równie wspaniałą rzeczą i daje poczucie bardzo gładkiej i płynnej pracy pomiędzy odseparowanymi obszarami roboczymi. To wszystko wsparte przez Windowsa jedenaście, który w końcu potrafi sensownie zarządzać oknami systemowymi, daje możliwość pracy naraz nawet z czterema lub sześcioma oknami. Formalnie da się oczywiście podzielić obszar roboczy na jeszcze mniejsze fragmenty, ale wszystko powyżej czterech okien z czasem traci funkcjonalność.
Szerokość ekranu tysiąc dziewięćdziesiąt milimetrów wymaga do optymalnego korzystania oczywiście zakrzywienia matrycy, które tutaj w iiyamie wynosi tysiąc pięćset R. Odczucia płynące z pracy na takim ekranie są jednak zgoła inne niż na dwudziestosiedmio- czy trzydziestodwucalowych zakrzywionych monitorach, bo największy promień krzywizny w wypadku mojego stylu pracy wypada poza centralnym obszarem głównego okna. Poza tym bez tego zakrzywienia skrajne punkty matrycy z perspektywy osoby siedzącej idealnie w pozycji centralnej albo właśnie skrajnej do którejś z krawędzi wyglądałyby nieczytelnie, w domyśle gorzej niż ten centralny punkt na wprost oczu, na który patrzyłby użytkownik. Iiyamy Red Eagle G C B czterdzieści pięć osiemdziesiąt D Q S N można używać na dwa sposoby. Jeśli ma to być samodzielny ekran gamingowy, to korzystając z pełnej rozdzielczości pięć tysięcy sto dwadzieścia na tysiąc czterysta czterdzieści pikseli, otrzymamy epicko wyglądający obraz okalający nas tak szeroko, że poziom immersji może dosłownie pochłonąć. Jednak nie dla każdej gry taka rozdzielczość będzie praktyczna, a niektóre tytuły nawet nie będą chciały się w niej uruchomić lub sensownie z nią skalować, pozostawiając czarne paski po bokach ekranu. Jeśli jednak gry, w które planujesz grać, są nowe albo na tyle dobrze wspierane przez twórców, że mają one obsługę formatu trzydzieści dwa na dziewięć, to gra przestaje być grą, a staje się prawdziwie wciągającym doświadczeniem, czy wręcz przeżyciem. Opcja druga to pragmatyczna produktywność. Obraz w obrazie, czyli dzielenie na przestrzeni całego monitora dwóch osobno skonfigurowanych obszarów roboczych, którym można nawet ustawić odrębne rozdzielczości, ich skalowanie czy odświeżanie i wykorzystywać jak Wam tylko wygodnie. Monitor praktycznie jest podwiesić, bo wspiera on zresztą standard VESA sto na sto. Możemy także podłączyć do niego urządzenia na U S B, w tym nawet je ładować przez U S B typu C z Power Delivery do dziewięćdziesięciu watów. Jeśli jednak uchwyt mocowany do blatu odpada, to iiyama G C B czterdzieści pięć osiemdziesiąt D Q S N ma własną, bardzo stabilną i solidną nogę, która zapewnia swobodę regulacji góra-dół, a także odchylenie przód-tył w zakresie od trzech do dwudziestu stopni.
Monitor jest na tyle kompleksowo wyposażony, że ma też fajnie czysto grające głośniki. Do YouTube'a czy Netflixa starczy i fajnie, że są, bo przy takim kombajnie multimedialnym wiele osób pewnie będzie wolało korzystać właśnie z nich, niż zabierać miejsce na biurku innym zestawem grającym.
Moi drodzy, serdecznie dziękuję Wam za uwagę i za dotrwanie do końca tego filmu. Ja biorę się za ulepszanie stanowiska, jego dalszą optymalizację, no i oczywiście uprzątnięcie tych wszystkich brzydkich, nieładnych przewodów. A tymczasem pamiętajcie o linku w opisie, który prowadzi do monitorów, w sumie to obu monitorów iiyamy, bo zarówno ten I P S cztery K jest bardzo fajny, bardzo go lubię, jak i ten ultrapanoramiczny bardzo przypadł mi do gustu i jeżeli Wy wolicie, preferujecie bardziej gierki niż produktywność, sprawdzi się on fantastycznie, ale jeżeli jesteście bardziej bliżsi mojej koncepcji, czyli tego, żeby sobie go podzielić i używać właśnie bardziej produktywnie, to również mogę go zarekomendować. Bałem się, że czterdzieści pięć cali to jest delikatnie za mało, że ta wysokość będzie, e, zbyt niska, ale to były nieuzasadnione obawy. Okazuje się, że jest bardzo fajnie, fajnie się tym pracuje. W ogóle nie brakuje tych dodatkowych tam powiedzmy czterech czy ośmiu cali, bo to raz jest pięćdziesiąt dwa, raz czterdzieści dziewięć. Wszystko jest z tym monitorem absolutnie w porządeczku i w swojej cenie myślę, że jest to dobry wybór. Także co? Łapeczka w górę, komentarz, a ja nagrywam dalej, bo nagrywanie jest cała masa, montowanie zresztą też. Na razie, trzymajcie się.